Dobra, tak samo dublety, ale w pierwszym magazynku mam cztery, więc zrobię dwa, a chwila i znowu dwa. A potem zmiana magazynka, dwa, zmiana magazynka, dwa. No tak mniej więcej chyba, jeśli to za dużo nie policzyłem. No, lecę. Cztery strzały, zmieściłem się w czasie dwa siedemnaście, jeden chyba był mis. Idę sobie na następne dwa dublety. zero sześćdziesiąt jeden, zero pięćdziesiąt dziewięć.